Oto kilka mało znanych newsów i innych ciekawych wiadomości. Ocalenie polskich sierot przez Maharadżę z Nawanagaru. W czasie drugiej wojny światowej Maharadża Jam Saheb Digvijay Singhji z Nawanagaru, obecnie część Indii, przyjął około tysiąc polskich dzieci, zapewniając im schronienie i opiekę. Mało znane fakty z życia Mikołaja Kopernika. Podczas pobytu w Rzymie w tysiąc pięćsetnym roku Kopernik prawdopodobnie wygłaszał wykłady z matematyki i astronomii, na które uczęszczali zarówno studenci, jak i profesorowie. Przyszłość komunikacji, zbierania i publikowania newsów. W nadchodzących latach komunikacja oraz sposób zbierania i publikowania wiadomości będą ulegać znaczącym przemianom pod wpływem zaawansowanych technologii. Metaversum. Wirtualne, trójwymiarowe przestrzenie umożliwią nowe formy interakcji społecznych. Użytkownicy będą mogli uczestniczyć w wirtualnych konferencjach prasowych, wydarzeniach czy spotkaniach, co zrewolucjonizuje sposób, w jaki konsumujemy i dzielimy się informacjami. Nowoczesne formy komunikacji, rozwój platform społecznościowych i komunikatorów wprowadza wielokanałowość w komunikacji. Użytkownicy będą korzystać z różnorodnych narzędzi do wymiany informacji, co wymaga dostosowania treści do specyfiki każdej platformy. Edukacja medialna. W obliczu rosnącej ilości informacji, edukacja w zakresie krytycznego myślenia i umiejętności oceny wiarygodności źródeł stanie się kluczowa. UNESCO podkreśla znaczenie dostępu do informacji oraz tworzenia etycznego ładu w cyberprzestrzeni. Dezinformacja i fake news. Wzrost liczby fałszywych informacji wymusi rozwój narzędzi do ich wykrywania oraz promowanie odpowiedzialnego dziennikarstwa. Społeczeństwo będzie musiało nauczyć się rozpoznawać i unikać dezinformacji. Najstarsza restauracja w Europie. We Wrocławiu znajduje się piwnica Świdnicka, założona w tysiąc dwieście siedemdziesiątym piątym roku, uważana za najstarszą działającą restaurację w Europie. Pustynia Błędowska, Polska Sahara. Na pograniczu Wyżyny Śląskiej i Wyżyny Olkuskiej znajduje się Pustynia Błędowska, największy w Polsce obszar lotnych piasków, często nazywany jedyną naturalną pustynią w Europie. Przyszłość komunikacji oraz zbierania i publikowania newsów. Współczesne dziennikarstwo stoi przed wieloma wyzwaniami i przemianami, które kształtują jego przyszłość. Integracja sztucznej inteligencji. A I jest coraz częściej wykorzystywana w procesie tworzenia treści informacyjnych. Przykładem jest zastąpienie ludzkich redaktorów technologią A I przez Microsoft News i M S N.
Zmieniające się modele biznesowe. Tradycyjne źródła przychodów, takie jak reklama display, tracą na znaczeniu, podczas gdy subskrypcje stają się kluczowe. Wydawcy poszukują alternatywnych źródeł dochodu, takich jak wydarzenia, partnerstwa z platformami A I czy donacje. Wzrost znaczenia dziennikarstwa obywatelskiego. Postęp technologiczny umożliwia każdemu tworzenie i udostępnianie treści, co prowadzi do rozwoju dziennikarstwa obywatelskiego. To zjawisko wpływa na przyszłość zawodu dziennikarza w wirtualnym newsroomie. Personalizacja treści i bańki informacyjne. Algorytmy mediów społecznościowych dostosowują treści do preferencji użytkowników, co może prowadzić do izolacji informacyjnej i ograniczenia różnorodności opinii. Ewolucja formatu newsów. W erze cyfrowej tradycyjne formy dziennikarstwa ustępują miejsca nowym formatom, takim jak podcasty, multimedia czy interaktywne reportaże, dostosowując się do zmieniających się oczekiwań odbiorców. Podsumowując, przyszłość komunikacji oraz zbierania i publikowania newsów będzie kształtowana przez rozwój technologii, zmieniające się modele biznesowe oraz rosnącą rolę odbiorców jako twórców treści. Dziękuję za uwagę. Zapraszamy do pogłębienia różnorodnej wiedzy na naszych kursach i szkoleniach.